Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w budynku Centrum Kultury i Promocji w gminie Łososina Dolna.
Dziś przeprowadzimy krótki wywiad z panią dyrektor Moniką Sową.
Zapraszamy.
Proszę powiedzieć nam kilka słów o sobie. Od kiedy pełni Pani funkcję dyrektora Centrum Kultury, z kim Pani współpracuje?
Nazywam się Sowa Monika. E, ukończyłam Uniwersytet Pedagogiczny w Krakowie i od dwa tysiące piętnastego roku, od lipca jestem dyrektora, dyrektorem Centrum Kultury i Promocji Gminy Łososina Dolna, ale też działam w stowarzyszeniach, w Stowarzyszeniu Dolina Inicjatyw oraz w Stowarzyszeniu Twórcza Kreatywność.
Zna Pani doskonale historię tego obiektu. Jakie były początki?
Początki były trudne, ponieważ zaczęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku i owszem, budynek był nowy, ale był kompletnie pusty. Został oddany do użytku właściwie dopiero po wybudowaniu, więc tak naprawdę w żadnym pomieszczeniu niczego nie było. Tutaj, gdzie siedzimy, nie było biurka, nie było krzesła, nie było internetu, nie było telefonu, więc musieliśmy włożyć ogromną pracę, żeby tak naprawdę dostosować ten budynek do potrzeb mieszkańców i do tego, żeby pełnił funkcję faktycznie takiego ośrodka kultury. Czyli na samym początku bardzo nam zależało na tym, żeby pozyskać fundusze zewnętrzne, zrealizować projekty i wyposażyć salę i dzięki takiej wytężonej pracy całego zespołu w tym momencie, myślę, że za chwilę Wam też pokażę, możemy mieć sale, które są wyposażone profesjonalnie, dostosowane do różnych zajęć, od zajęć tanecznych, muzycznych, modelarskich. I tak naprawdę to było takie bardzo duże wyzwanie, żeby doposażyć ten budynek, ale drugim wyzwaniem też było to, żeby zachęcić mieszkańców gminy do tego, żeby korzystali z tego, co im proponujemy, bo to była nowa instytucja i nie do końca jeszcze potrafili korzystać z tego, co my proponowaliśmy. I teraz po tych dziewięciu latach tak naprawdę już nam się udało, mamy stałych odbiorców, ale ten początek był dużym wyzwaniem.
Centrum Kultury to największy tego typu budynek w naszej gminie. Proszę nam opisać, kto poza Centrum Kultury korzysta jeszcze z pomieszczeń budynku.
Jeśli chodzi o Centrum Kultury, to i sam budynek, bo on nazywał się budynkiem wielofunkcyjnym, to y, pomieszczenia Centrum Kultury zajmują około trzy czwarte całości tego budynku. Ale też już poza naszą działalnością jest kilka takich instytucji, które ma siedzibę w tym budynku. Pewnie doskonale wiecie, że mieści się tutaj straż, policja, poczta, biblioteka, y, pogotowie ratunkowe. Więc tak naprawdę, jeśli chodzi o takie centrum, skupia sporo różnych jednostek, które mają tutaj swoją siedzibę, ale my też współpracujemy z różnymi szkołami, z różnymi instytucjami i w razie potrzeby też udostępniamy pomieszczenia, którymi dysponujemy.
Czym zajmujecie się na co dzień? Ile osób korzysta z waszej oferty i ilu pracowników pracuje w Centrum Kultury?
Tak naprawdę zajmujemy się bardzo wieloma różnymi rzeczami. Oczywiście standardowo, jak w każdej instytucji publicznej, jest bardzo dużo takiej pracy biurowej, papierkowej, ale głównie tym, czym się zajmujemy, to jest organizacja różnego rodzaju wydarzeń kulturalnych, warsztatów, wystaw, spotkań. Organizujemy zajęcia zarówno dla dzieci, dla młodzieży, dla seniorów. Od takich małych wydarzeń, od takich małych spotkań, w których bierze udział kilkanaście osób, po takie duże imprezy masowe, jak chociażby Święto Kwitnących Sadów czy Łososińskie Święto Plonów. I tak naprawdę my zajmujemy się wszelkimi rzeczami, od przygotowania, od promocji, podpisywania różnych umów i ten wachlarz tych rzeczy, które robimy, jest bardzo szeroki i to, o czym też wspomniałam wcześniej, duży nacisk kładziemy na to, żeby realizować różne projekty. Te projekty są projektami zewnętrznymi, więc musimy je napisać, pozyskać takie środki zewnętrzne, później rozliczyć i to też jest takie czasochłonne, pracochłonne i wymaga takiego dużego zaangażowania. Tygodniowo z takich zajęć tanecznych, muzycznych, ruchowych korzysta około czterdziestu, czterystu, przepraszam, czterystu uczestników, tylko że też niektóre na przykład dzieci biorą udział w kilku zajęciach, ale tak z tych list obecności, z tych osób, które mamy zapisanych, no to tak by nam się kształtowało około czterystu osób tak tygodniowo, że w takich warsztatach bierze udział. Natomiast jeśli chodzi o liczbę osób, które są zatrudnione w Centrum Kultury, to jest nas siedem osób. Dwie osoby to są tacy pracownicy, którzy dbają o to, żeby był porządek, natomiast pięć osób to są tacy pracownicy, którzy zajmują się tymi wydarzeniami kulturalnymi oraz pracą biurową. Dodatkowo współpracujemy z takimi instruktorami, na przykład pani, która prowadzi balet, przyjeżdża do nas specjalnie, więc kilka osób jest zatrudnione jako instruktorzy zewnętrzni.
Jak wiemy, lubi Pani śpiewać i uczęszczając do szkoły w Tęgoborzy, brała Pani udział w spotkaniach z kolędą. Jak Pani wspomina ten czas?
<laughs> Tu w tym pytaniu to już bardziej czas przeszły, bo lubiłam śpiewać. Teraz powiem szczerze, że już mi się nie zdarza, ale bardzo dobrze wspominam ten czas. Dla nas to było zawsze takie duże wydarzenie, przegląd kolęd, braliśmy w nim udział i z takim dużym sentymentem, bo faktycznie przygotowaliśmy, przygotowywaliśmy się do tego tak sumiennie i to było takie duże wydarzenie. No i też często udawało się zdobywać te najwyższe nagrody, yy, zwyciężać. Teraz jak sobie wspominam, to był taki bardzo miły czas dla nas.
A jakie ma Pani marzenia związane z przyszłością Centrum Kultury?
Zależałoby mi na tym, żeby Centrum Kultury było jeszcze bardziej otwarte dla wszystkich mieszkańców, żeby też mieszkańcy aktywnie angażowali się w te różne działania, które my proponujemy.
Zależy mi na tym, żeby to Centrum Kultury było faktycznie takim miejscem, gdzie każdy mógłby przyjść do nas i poczuć się jak u siebie w domu. I też po części gdzieś nam się to udaje, bo już trochę mamy takich relacji wypracowanych z różnymi osobami, mamy świetne relacje z rodzicami, z dziećmi, ale cały czas zależałoby mi na tym, żeby to centrum było takie otwarte i żeby też każdy czuł się, że jest częścią tej naszej społeczności kulturalnej.
Bardzo Panią prosimy o oprowadzenie po budynku i pokazanie pomieszczeń, w których odbywają się zajęcia.
Oczywiście, zapraszam w takim razie. Znajdujemy się w holu, czyli wchodzimy do budynku Centrum Kultury i Promocji Gminy Łososina Dolna. W tym miejscu mamy takie mini wystawy. Pewnie za chwilę spojrzycie, to są uczestnicy warsztatów fotograficznych w ramach takiego projektu, który realizowaliśmy z, wspólnie z młodzieżą, ale też mamy takie zdjęcia z naszej gminy, zdjęcia z takimi charakterystycznymi obiektami, z pięknymi widokami, więc goście, którzy odwiedzają nas po raz pierwszy, tak naprawdę mogą już trochę zauważyć, jak nasza gmina wygląda i jak piękną jest gminą. Jesteśmy teraz w strefie komfortu. To miejsce powstało z myślą o tych osobach, które czekają. Czekają na przykład na różne zajęcia. Zazwyczaj są to rodzice, którzy czekają na swoje dzieci, albo młodzież, która ma przerwę między zajęciami. Więc to jest takie miejsce, gdzie można chwilę odpocząć, można się zrelaksować, można napić się też kawy i e, zależało nam na tym, żeby stworzyć taką, takie miejsce w oparciu o, konce- o koncepcję miejsca trzeciego, czyli e, miejsce, gdzie można swobodnie przyjść, porozmawiać e, i czuć się komfortowo. I myślę, że udało nam się to zrealizować, bo świetnie nam ta strefa się sprawdza. Mamy zazwyczaj w godzinach popołudniowych ją pełną. Zachęcam, żeby z tego miejsca korzystać, ponieważ można też przyjść z małymi dziećmi. Jest kącik, w którym mogą się oni bawić. No i przede wszystkim w takich komfortowych warunkach spędzić chwilę czasu. Jesteśmy teraz w sali widowiskowej. To tutaj odbywają się różne koncerty, spotkania. Jest to miejsce prób na przykład big bandu, miejsce różnych zajęć. Odbywają się tutaj zajęcia muzyczne dla dzieci. Mamy też pianino, fortepian, więc też jest możliwość rozwijania swoich talentów muzycznych. I tak naprawdę to jest takie serce działalności takiej kulturalnej już większej, od różnego rodzaju teatrzyków, wystaw, spotkań na przykład seniorów. Organizujemy różnego rodzaju takie wydarzenia, które, na które po prostu przychodzi więcej osób. To jest sala, która jest wykorzystywana właściwie w każdym tygodniu kilkukrotnie i no, bardzo się cieszymy, że też udało nam się tę salę wyposażyć, ponieważ już teraz ma, mamy profesjonalne nagłośnienie, profesjonalne oświetlenie i też jeżeli już są te występy, to one wyglądają bardzo dobrze, bardzo profesjonalnie, bo tak naprawdę mamy możliwość tworzenia czy tym światłem, czy dźwiękiem odpowiedniego takiego klimatu. Także cieszymy się, że mamy taką salę, bo myślę, że ona spełnia takie wymagania takiej sali, która jest potrzebna na różnego rodzaju wydarzenia, takie większe po prostu. Jesteśmy teraz w sali prób Zespołu Regionalnego Jakubkowianie. To tutaj spotykają się oni dwa razy w tygodniu, ćwiczą taniec, śpiew, muzykę i dzięki temu rozsławiają gminę Łososina Dolna tak naprawdę w całej Polsce. Myślę, że za chwilę zobaczycie liczne dyplomy, nagrody, wyróżnienia. Oni korzystają z tej sali, to jest sala dedykowana tylko dla nich i myślę, że też jest to dosyć duża sala, już teraz z klimatyzacją, która sprawia, że mogą w komfortowych warunkach ćwiczyć i mieć próby. W Centrum Kultury mamy także kuchnię. To w tym miejscu spotykają się uczestnicy warsztatów kulinarnych, ale też bardzo często członkinie kół gospodyń wiejskich spotykają się, aby tworzyć różne potrawy na wydarzenia, które są przez nas zorganizowane. Jesteśmy teraz w strefie chill-outu dla młodzieży, czyli miejsca stworzonego z myślą o Was. W tym miejscu mamy różnego rodzaju gry, od gier planszowych, mamy PlayStation, mamy też stół bilardowy i to jest miejsce, do którego mogą przychodzić młodzi ludzie, mogą się spotykać, mogą spędzać wolny czas bez jakiegoś takiego zobowiązania, że muszą być uczestnikami jakichś warsztatów. Po prostu jest to taka strefa, z której mogą korzystać w sposób swobodny i tak naprawdę muszę powiedzieć, że cieszy się dużym powodzeniem i każdego dnia jest to miejsce oblegane przez młodych ludzi. Jesteśmy teraz w naszej sali tanecznej. Ta sala jest bardzo mocno oblegana, ponieważ w niej odbywają się zajęcia tańca jazzowego, baletu, fitness dla seniorów, fitness dla kobiet, zajęcia karate i tak naprawdę ta sala cały czas jest użytkowana i właściwie przydałaby nam się kolejna. Obok sali tanecznej mieści się siłownia, z której też można korzystać w godzinach pracy Centrum Kultury. Jesteśmy teraz w sali konferencyjnej. To miejsce, który, które służy szkoleniom, spotkaniom. Tak naprawdę tutaj odbywają się spotkania klubu nauczyciela, spotkania klubu seniora oraz spotkania członkiń kół gospodyń wiejskich, tak jak dzisiaj ma to miejsce. Także bardzo się cieszymy, ponieważ sala faktycznie spełnia swoją funkcję.
W Centrum Kultury mieści się także sala plastyczna. To tutaj odbywają się zajęcia rękodzieła, zajęcia plastyczne, zajęcia ceramiczne i tak naprawdę możemy się spotykać i tworzyć różne małe dzieła sztuki. Jesteśmy teraz w studiu nagrań. To studio ma wydzieloną reżyserkę, więc możemy w taki profesjonalny sposób już nagrywać różnych użytkowników, a z tego studia korzystają muzycy z naszego, z naszej gminy, z naszego regionu. Czyli zarówno nagrywaliśmy członków orkiestry, nagrywaliśmy zespół regionalny Jakubkowianie, nawet nagrywaliśmy członków klubu Nauczyciela po lekcjach, którzy prezentowali twórczość poetycką. Na poddaszu mieszczą się także nasze biura, więc jest moje biuro oraz trzy inne. Jesteśmy teraz w sali modelarskiej. Korzystając z tego, że w pobliżu mamy lotnisko Aeroklubu Podhalańskiego, zapraszamy młodych uczestników do tego, aby brali udział w warsztatach modelarskich. I te warsztaty cieszą się naprawdę dużą popularnością. Oni spotykają się dwa razy w miesiącu w tej sali. Ta sala jest świetnie przygotowana dla nich, ma różnego rodzaju narzędzia. Jeszcze muszę dodać, że właściwie wszystkie sale, w których byliśmy i wszystkie miejsca, po których Was oprowadzałam, są y, zrealizowane dzięki zaangażowaniu całego zespołu, czyli tak naprawdę włożyliśmy mnóstwo pracy w to, żeby pozyskać takie środki zewnętrzne i żeby doposażyć te wszystkie sale, bo u nas właściwie każda lampa, każdy przedmiot, każdy kwiatek jest zakupiony z takich projektów zewnętrznych. A to jest moje biuro, biuro dyrektora Centrum Kultury i Promocji Gminy Łososina Dolna. Tak naprawdę chyba nie różni się niczym od takich standardowych biur, czyli mamy biurko, komputer, jakieś dokumenty i y, tylko może tyle, że drzwi do tego biura mam zawsze otwarte.
Dziękujemy za poświęcony czas.
Również dziękuję, to była dla mnie przyjemność i zapraszam do Centrum Kultury i Promocji Gminy Łososina Dolna.